Jestem w Wenecji. Z dwóch określeń, jaka jest Wenecja, słoneczna i romantyczna, dziś jest tylko romantyczna. Najważniejszą atrakcją Wenecji jest przejażdżka gondolą, przepłynięcie gondolą. Jesteśmy właśnie tutaj przy jednej ze stacji. Są duże kolejki, bo to się cieszy naprawdę dużym zainteresowaniem. I my właśnie płynęliśmy taką gondolą i powiem Wam, że emocje są niesamowite. Bardzo mi się podobało. Te gondole są tak pięknie przydekorowane, mają takie złote elementy, czerwone kanapy. Nie wszystkie, trzeba dobrze trafić, ale udało się. Nie poddaję się. Widok jest tak piękny, że będę go podziwiać, nawet chroniąc się od wiatru czapką. W tym sklepie możemy kupić sobie oryginalną wenecką maskę. Wszystko tutaj jest handmade, żadnych Chin. Wybór jest bardzo duży, może to być maska zasłaniająca całą twarz lub tylko oczy, a także małe maski i troszkę większe maski, które możemy powiesić sobie na ścianie. W Wenecji dużym niebezpieczeństwem jest to, że natrafimy na bardzo dużo pięknych sklepików, które będą nas kusiły pamiątkami. Pamiątkami wytwarzanymi tutaj właśnie, z dodatkiem szkła weneckiego, które jest bardzo piękne. Wybrałam właśnie kilka magnesów, które mam w takiej pięknej kopercie, ale możemy zobaczyć, jak one wyglądają. Bardzo lubię, jak pamiątki pakowane są w taki ładny sposób.
W tym sklepie ze szkłem zaobserwowałam baloniki, które widziałam już wcześniej. One są pod sufitem i bardzo mi się podobają, ale obawiam się, że do Polski to przywiozłabym już puzzle, a nie balonika.
Spaghetti al vongole.
W Wenecji, w której nie brakuje szkła weneckiego, dużo jest takich szklanych akcentów, jak na przykład ta lampa. Jesteśmy teraz w takiej dzielnicy San Marco, gdzie jest bardzo dużo hoteli, w takim bardzo tradycyjnym weneckim stylu. Klimatyczne wnętrza, drewniane okiennice i możemy tutaj poczuć taki prawdziwy duch Wenecji i Włoch. I oczywiście, poznając Wenecję, razem z nami ducha Wenecji będzie chciało poznać bardzo dużo ludzi. Pewnie pójdą na plac Świętego Marka, gdzie jest ludzi jeszcze więcej. Niedawno byłam w Meksyku i tak jak już to lubię wspominać, że wszystko się przenika, mamy tutaj fryzjera, gdzie powstają meksykańskie fryzury. O czym świadczy Frida nad wejściem. Tutaj po całej Wenecji nie jeżdżą samochody i trzeba liczyć na nogi albo transport wodny, taksówkami wodnymi, gondolami i tego typu sprawami. Bo raczej przy takiej pogodzie, a jesteśmy tutaj w kwietniu, to wpław nie polecam pływać. Jak widać teraz stał się taki gondolowy korek. Tych gondol tutaj pływa bardzo dużo i musimy się liczyć z tym, że nie będziemy sami. Strój kierownika gondoli jest różny. Jeżeli jest zimniej, tak jak teraz, to ma na tej pasiastej bluzce kurtkę. Ja też mam w sumie kurtkę, bo jest zimno. Ale pewnie gdy jest cieplej, wszyscy jednak mają te pasiaste, czerwono-białe lub czarno-białe bluzki. Albo sweterki. Teraz wydarzyła się tutaj taka sytuacja, że oprócz gondoli, takich już typowo turystycznych, żeby pozwiedzać, w kanale pojawiła się taksówka wodna, która dowozi turystów do hotelu, żeby nie nieść walizek przez wszystkie mostki. Mówi się o Wenecji, że to bardzo zatłoczone przez turystów miasto. I to prawda, w ciągu dnia jest ich bardzo dużo, ale nawet w weekendy już o godzinie 21 miasto pustoszeje. Więc moim wnioskiem jest to, że Wenecja to miasto dnia.
Teraz odwiedziłam galerię sztuki. Jest tutaj ich w Wenecji bardzo dużo i warto wchodzić do takich galerii, zagłębiać się więcej, bo często jest to tak, że nie jest to tylko jedno piętro, a na przykład trzy, tak jak tutaj. Na parterze można zobaczyć dzieła różnych artystów połączone w jedną ekspozycję, a na następnych piętrach każdy artysta ma swoją salę. Kolejnym przystankiem na mapie artystycznej Wenecji jest Peggy Guggenheim Collection. Idziemy właśnie obejrzeć wystawę. Same znane nazwiska. A jak stać się sławnym? Najlepiej sprawdzić, jak robili to inni, złapać coś z ich charakteru. Dlatego postanowiłam obejrzeć dokładnie, jak się podpisywali. To właśnie sposób, by prezentowane w muzeach dzieła miały odpowiedni klimat. Aż się łezka w oku kręci, jak widać historię sztuki na żywo. Co prawda za szybą, ale od tej szyby nie odbija się światło, więc dobra szyba.
To kolejne z artystycznych miejsc na mapie Wenecji. Galeria Akademia. Czas na kolejną galerię sztuki. Palazzo Zaguri, w którym obejrzymy wystawę gobelinów przedstawiających najważniejsze dzieła z XX wieku. Mam bilety. Oczywiście wszystkie takie bilety zbieram. Mam też przewodnik w języku angielskim. Wystawa zaczyna się za jakimiś takimi zaułkami. To duże wyzwanie przełożyć tak różne dzieła na język gobelinu i uzyskać tak zróżnicowane efekty. Wymaga to wiele godzin pracy, wiele doświadczenia i wiele cierpliwości. W muzeach często ekspozycja się zmienia. Wtedy trzeba naprawić ścianę i zamalować ją tym samym kolorem farby, ale nie zawsze się to udaje. Ten targ z antykami nie odbywa się codziennie, tym bardziej cieszę się, że udało się trafić na dzień handlowy. I weź tu się, człowieku, zdecyduj na jedną rzecz. Można na przykład znaleźć bransoletkę na każdą porę dnia. I to właśnie była krótka opowieść o tym, dlaczego nie warto wyrzucać starych książek, a lepiej troszkę je, powiedzmy, podzielić, powycinać i zarobić.